Siema widzowie, lecimy z następną gierką i z tym rywalem mierzyłem już się dwukrotnie i dwa razy przegrałem. Mm, zobaczymy jak będzie dzisiaj. Przeciwnik gra Caro-Kanna, no to zagramy ten cały atak panowa, fajnie się go całkiem mi ostatnio gra. I tutaj jest kilka opcji. Przeciwnik wybiera posunięcie E sześć, na co zagramy od razu C pięć, wydaje mi się, że można zagrać. I przeciwnik powinien grać przez goniec E siedem roszadka. Jeżeli zbyt wcześnie próbowałby mnie zaatakować, to może się to spotkać z różnymi nieprzyjemnościami, więc tutaj prawdopodobnie przeciwnik reaguje prawidłowo. Co teraz? Poszło skoczek C sześć. Narzuca mi się związanie tego skoczka i zrobienie roszady jak najszybciej. Jak to zrobię, to prawdopodobnie nastąpi goniec D siedem i w odpowiednim momencie mogę to zbić, wrzucić skoczka do centrum i nie powinienem mieć żadnych problemów, więc spróbuję w taki sposób to właśnie rozegrać. Roszada, gramy logiczne szachy na spokojnie, bez tutaj jakiejś szczególnej spiny. Mm, naturalne ruchy póki co. I tak zmarnowałem trochę za dużo czasu prawdopodobnie na te ruchy. No dobra. I poszła roszada ze strony przeciwnika. To co tutaj będzie dobre? A może byśmy tak zbili i zagrali B cztery. Wygląda to logicznie, od razu tak spróbuję zagrać. Nie ma trochę jak podważać tego mojego łańcucha pionkowego, bo od razu wchodzę z wolnym pionkiem, więc podoba mi się to całkiem. Rywal gra pionkiem do przodu i częściowo kontruje to mój atak, ale z drugiej strony, z drugiej strony ten goniec jest zablokowany przez białe pionki, więc będziemy mieli klasyczną y, sytuację ze słabym gońcem. Tymczasem ja jestem w stanie mojego gońca bardzo łatwo wymienić za którąś z figur przeciwnika. Też sobie go troszeczkę blokuję, ale na tej diagonali będzie bardzo ładnie działał. Co mogę w tej chwili zrobić? Mogę cisnąć słabość. Mogę też zagrać A cztery, jak przeciwnik zbije, to idę do przodu i mam e, wolnego pionka. A tego pionka odzyskuję po chwili. Jak przeciwnik zagra A cztery, to jeszcze bardziej sobie blokuje gońca, bo ja to mogę kompletnie zblokować i ten goniec będzie beznadziejny. Hmm. Tu, tu. Mogę też zbić. Jak przeciwnik zbije gońcem, no to pozbywa się słabości, ale buduje sobie kolejną słabość na B pięć. Czy to ma sens? Tu, tu.
Skoczek do centrum, hetman, blokada. Powinienem mieć dobrą pozycję tutaj, tak, tak mi się wydaje. Mogę też zacząć od skoczka do centrum i tak chciałbym go tutaj umieścić prawdopodobnie. Skoczek, hetman, goniec, skoczek. Nie, skoczek tutaj nie może, bo mam hetmana. Dobra, zaczniemy od A cztery, bo to prowokuje błąd. A sześć jest prawdopodobnie najlepsze. Teraz wejdę tym skoczkiem do ataku na gońca i przy okazji poprawię bardzo pozycję mojego skoczka. Będzie stał w centrum, czyli idealna sytuacja dla mnie. Hetman odsuwa się w dość logiczny sposób. I teraz bicie, goniec bije. Bicie, goniec bije, tak? Skoczek bije, pionek bije. To jest krytyczna linia. Ten pionek jest słaby i tu jest wolny pionek. No ma to sens. Bicie, goniec bije, skoczek bije, pionek bije. Patrzą na siebie. Patrzą na siebie wieże. Gońca rozwijemy, rozwijamy maksymalnie aktywnie. H sześć cofnięcie to zawsze pogarsza jego strukturę. Jak się odsunie skoczkiem, wymieniają się gońce. Ale skoczek przeciwnika nie musi być wcale słaby. Tymczasem mogę to po prostu zablokować. Zróbmy tak. Zablokujmy to kompletnie. Teraz oba gońce przeciwnika są kiepskie. Propozycja wymiany. Mogę się albo zgodzić na tę wymianę i oba te gońce są w miarę poblokowane. No ten tutaj jeszcze wyjdzie, więc ten goniec nie jest zły. Białopolowy goniec jest zły. Ale mam więcej przestrzeni, więc wymiany w sumie nie są dla mnie aż takie dobre. Mogę się po prostu tym skoczkiem cofnąć albo zagrać goniec F cztery i po biciu po prostu się tutaj wymienimy. Zagram w ten sposób, bo to rozwija najgorzej rozwiniętą figurę w mojej pozycji. Przegapiam F sześć, przegapiam F sześć. To jest, to jest pewien problem, bo przeciwnik będzie miał szansę na otwarcie pozycji. Natomiast po F sześć mogę się też wymienić, zagrać wieża E jeden i będę próbował tutaj figurami trochę jeszcze dociskać oponenta. Rywal się wycofuje gońcem, możliwa jest wymiana i goniec D sześć. Wymiana i goniec D sześć. Ale jest też inna opcja. Mogę po pierwsze rozwinąć hetmana, który w tej chwili jeszcze nie gra.
Potem wrzucę tę wieżę do gry. Wrzućmy hetmana maksymalnie aktywnie. Chwilowo nie widzę przeciwwskazań, żeby wrzucić hetmana aż tak daleko. Więc maksymalna aktywność. Może ewentualnie G cztery było lepsze. Rywal bije. No to bierzemy gońcem. Rywal proponuje wymianę. Nie musimy na to na razie reagować. Zamiast tego możemy wrzucić e, najgorzej rozwinięte figury do gry, czyli wieża F jeden jest gorsza w tej chwili. Wieża A jeden ma kilka pól, które kontroluje. Wieża E jeden była blokowana przez pionka. Jeżeli rywal to zbije, e, no to będę bił to hetmanem. Mm, tędy. Tędy, tędy, tędy. Właściwie to powinienem wziąć pod uwagę poświęcenie. Bicie, bicie, król, szach. No remis mnie nie interesuje, a król wyjdzie prawdopodobnie tędy i nic tutaj nie będę miał. A może będę miał? Nie, nie, nic ciekawego tutaj nie znajdę. Hetman G pięć wygląda spoko, bo nie można zagrać F sześć. Hetman G pięć, mm, groźba mata, jeżeli nastąpi G sześć, to struktura przeciwnika jest bardzo pogorszona. Jeżeli przeciwnik zbije, biorę hetmanem. Na F sześć mogę zagrać tędy, ale nic konkretnego tutaj nie ma. I ten goniec się uwolni, tak? Mogę zagrać F cztery, żeby wzmocnić swój łańcuch. Mało czasu mi zostało, za dużo myślę. Drugą wieżę chcę wrzucić do gry, więc chciałbym na pewno coś, coś w ten deseń spróbować, ale... Dobra, dobra, wrzucamy drugą wieżę do gry i zaraz yy, drugą wieżę tędy. Może tego skoczka lepiej by było jeszcze wrzucić, a drugą wieżę przez trzecią linię po prostu. I wieżę na G trzy i na H trzy umieścić. On to prawdopodobnie będzie zaraz bił. Nie. W taki sposób. To tędy. Tu, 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 tu. Dobra, poświęcam to, bo mam wrażenie, że to powinno być... Yy, to poświęcenie jest z kilkoma tempami, tak? Poświęcam, ale zyskuję kilka temp.
I te tempa powinny być wystarczające, żeby, żeby uzasadnić to poświęcenie. Jak nie, to trudno. Jak nie, to trudno. Błędy się też tutaj zdarzają, ale wydaje mi się, że... O! I tu wchodzi szach, król, szach i trzeba się zasłonić, a ja daję mata. Więc nie można przyjść, nie można przyjąć tej ofiary, jeżeli dobrze liczę. I teraz, jeżeli przeciwnik zagra H sześć, co wydaje się jedynym sposobem na obronę przed matem, to ja poświęcam gońca na F sześć już. I jeżeli przeciwnik to przyjmie, to prawdopodobnie daje mata na H osiem. Tak, tak, to daje mata na H osiem. Więc nie może przyjąć. Chyba wygrałem, ale to jest trudno powiedzieć na tym etapie. Rywal bije to gońcem. Hmm, chciałbym zbić, ale szach jest bardziej forsowny. Szach, król, bicie. Mogę też zbić od razu. Dobra, biję od razu, bo szach jest bardziej forsowny, ale w tej chwili nadal grożę tym szachem, a jeżeli przeciwnik zagra H sześć, to znowu bije na F sześć, więc to i tak powinna być wygrana pozycja. Bo materialnie stoimy równo. Jedyny plus, jaki przeciwnik tutaj ma, jedyne co przeciwnik ugrał na tym wariancie, ok, tędy, to daje szacha. Mogę zaszachować ponownie, co zrobię, żeby um, wymusić błąd. Jak przeciwnik zagra tędy, to hetman G sześć i zdobywam pionka, tak? Znaczy niekoniecznie, bo tu, tu, tu i przeciwnik broni tego pionka. A ja mam mało czasu, ale to nie szkodzi, bo pozycja jest wygrana. Pozycja jest wygrana, trzeba tego tylko nie schrzanić. Wieża G osiem jedyny ruch, wydaje mi się. Wydaje mi się, że wieża G osiem jest jedyne. Dociskam hetman F osiem jedyne. Albo król F osiem. Król F osiem jeszcze przeciwnik ma. I teraz przegrupowujemy skoczka, żeby docisnąć go bardziej. Hetman F siedem to wchodzi zawsze szach, bo nie chcę wymieniać figur. Nie chcemy wymieniać figur, bo mamy lepszą pozycję. Mm-hmm. I tędy. Możemy zagrać tędy, docisnąć pionka. Możemy zagrać też tędy, ale wydaje mi się, że tędy z dociśnięciem pionka ma więcej sensu. Rywal może sobie uwolnić gońca, ale my wtedy zdobywamy drugiego pionka i... No powinna to być wygrana. Powinna to być wygrana. Nie, nie są te sprawy jeszcze takie proste, nie jest to wszystko przesądzone, zwłaszcza dlatego, że mało czasu sobie zostawiłem, ale raczej powinno być wszystko ok. Jeszcze mogę zasuwać tym pionkiem.
Jeżeli czegoś tutaj bardzo nie zepsuję, to nie powinienem mieć żadnych problemów z tą partią. Mogę też dorzucić wieżę tędy i wtedy będą wchodziły w grę poświęcenia materiału. A póki co staramy się grać na tyle szybko, zdecydowanie, żeby przeciwnikowi tutaj nie dawać szans na kontrę, po prostu no powinno być git już na tym etapie. Napiję się kawy, mam nadzieję, że w tym czasie nie zrobi ruchu. Wieża. Mm. Nie tylko dociskam pionka, ale w tej chwili grożę szachem i zdobyciem wieży. Dzięki temu związaniu. Jak przeciwnik zbije, to zdobywam hetmana, jak zbije królem, to się wycofuję hetmanem, a jak zbije wieżą, to jeszcze zdobywam wieżę. Więc skoczek F sześć teraz jest dużą groźbą, drugą groźbą jest zbicie pionka. Więc dużo interesujących motywów tutaj mamy. Weszła wieża, nadal grożę tym szachem, bicie szach. Tu bicie, to pionek bije. Ok, dajemy szacha i zdobywamy wieżę. Znaczy jakość, jakość. Yy, jakość czy więcej? Więcej, bo jeszcze tego pionka. Więc wydaje mi się, że mam wygraną pozycję. Skoczek F sześć powinno wygrywać partię. Jeśli wieża zbije, to bije pionek. Jeśli pionek bije, to zdobywam hetmana. Wieżę bijemy. Bijemy pionka. Dajemy szacha. Pionek do przodu, czy jeszcze go bardziej dociskamy? Dociskamy. Teraz grozimy szachem i zdobyciem dwóch pionków. Prawdopodobnie. Ok. Dociskamy. Wieża C osiem wygrywa. Wszystko już tutaj powinno wygrywać. I wieża C jeden zdobywamy gońca. Wygrywamy partię. Skuteczna realizacja. Analizujemy. Pewne zwycięstwo, widzowie. Kolejna gra z rzędu, w której udało mi się wykręcić ponad dziewięćdziesiąt procent dokładności i zrobiłem genialny ruch. Jeśli chodzi o błędy, jeden błąd, jedna niedokładność, ale jeżeli spojrzycie sobie na wykres, to, to tak jak zbudowałem przewagę wygrywającą, to już jej nie wypuściłem. Przewaga raczej przez cały czas rosła i teraz sobie zobaczymy, jak to wszystko się potoczyło, czy decyzje były prawidłowe. Debiut zagrany bardzo fajnie, prawidłowe decyzje z mojej strony.
Bicie nie do końca się silnikowi podoba. No ale właśnie tutaj, właśnie to jest ten moment, kiedy zdobyłem kilka ważnych temp i zablokowałem przeciwnikowi gońca, więc to jest bardzo słaba figura. I gra wygląda prawidłowo. Hetman jest niby niedokładny, ale mm, tutaj silnik prawdopodobnie chciał, żebym drugą wieżą ruszał. Ja też miałem wątpliwości, ale doszedłem do wniosku, że chcę rozwijać najgorzej rozwiniętą figurę. I normalnie wieża na A jeden by nic nie robiła, ale ta wieża ma dużo przestrzeni, więcej niż wieża z F, więc uznałem, że to daje mi większą aktywność, a tę wieżę zawsze przez A trzy mogę wprowadzić do gry. Natomiast drugą wieżą, gdyby zagrać i przejść przez F cztery, to też pozwalałoby obie wieże zakty- zaktywizować. Wydaje mi się, że wybór tutaj nie był aż taki istotny. I ten ruch się silnikowi nie podoba. No, dlatego pewnie, że można to zbić gońcem i ja to muszę właściwie zbić hetmanem. A, silnik by chciał, żebym wieżą bił. Ja chciałem to bić hetmanem. Mm, tylko co po F sześć? Hetman G trzy. No jest przewaga, ten goniec jest słabszy od mojego skoczka. Aczkolwiek nie wiem, może nie jest to taka duża przewaga. W każdym razie wydaje mi się, że, że tutaj zagrałem prawidłowo. I zobaczcie, gdyby on zbił tego gońca, to problem jest taki, że wygrywam w taki sposób. I jeżeli król pójdzie tędy, to jest szach, można się jedynie zasłonić i mat w następnym ruchu. Więc przyjęcie tego było niemożliwe, przeciwnik zbił tędy, ja to po prostu wziąłem, przeciwnik pchnął i teraz już atak gra się sam. Jeszcze poprawiam skoczka. Oczywiście wieża jest w tej chwili najgorzej rozwinięta, ale te wieże mogę na różne sposoby wrzucić do gry i póki co zwalniam przestrzeń dla tej wieży, a chcę też dorzucić skoczka do ataku na tego pionka, więc mm, oczywiście nie jest to idealny scenariusz, kiedy macie w grze figurę, która jeszcze nie została rozwinięta. Mm, I gdyby nie to, że mam tutaj po prostu bardzo skuteczne e, uderzenia taktyczne, to bym tę wieżę wrzucał do gry. Ale wystarczyło zaczekać i wrzucić ją w odpowiednim momencie, kiedy, kiedy już nie ma w ogóle możliwości, żeby powstrzymać ją przed wkroczeniem do gry. Więc mega jestem dumny z tej partii. Dawno takiej dobrej nie zagrałem. I cieszę się, ostatnio dobrze idzie. Dwie gierki jesteśmy od dwa tysiące czterysta. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania kanału lub zapisywania się na moje lekcje. I do zobaczenia, widzowie, w jutrzejszym odcinku. Hej!